Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. W kalendarzu makro mamy dzisiaj takie dane jak na przykład w publikacji indeksów PMI w Japonii. Mieliśmy indeks dla przemysłu, wzrost od oczekiwań z Niemiec 9:30 dla przemysłu i dla usług indeks PMI. Potem o 10:00 ze strefy euro. Następnie z Kanady o 14:30 inflacja konsumencka. Dla Stanów Zjednoczonych 15:45 PMI dla przemysłu i dla usług. <clears throat> Oraz o 16:00 sprzedaż nowych domów. 20:00 wystąpienie publiczne członka zarządu Fed. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 sytuacja bez zmian. Po spadku i odbiciu oczekuję dalszych spadków. Powinniśmy wrócić do wsparcia w okolicy 2,417, 2,419 z możliwością niewielkiego jego przekroczenia. Po zakończeniu korekty, narysuję to jeszcze na żółto ze szczytu z 9 czerwca, oczekuję na kolejną falę wzrostu, target 2,475. W takim układzie, jeśli chodzi o rynek niemiecki, też powinniśmy oczekiwać kolejnej fali spadkowej. <clears throat> Najprawdopodobniej wrócimy albo na 12,490, albo w okolice 12,580. W dalszej perspektywie kolejna fala wzrostów. Na rynku polskim oczekuję też cofnięcia w okolice wsparcia 2,260, potem tylko korekcyjne odbicie i kolejna fala spadków. Na euro-dolarze odbicie z dołka, które mieliśmy we wtorek, myślę, że jest korekcyjne i w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć ruch w dół. Ważnym wydarzeniem będzie przełamanie wsparcia na poziomie 11,15, gdyż jeśli to nastąpi, otworzy się droga do przeceny w okolicy 1,10 i po takiej przecenie będzie można oczekiwać kolejnej fali wzrostowej na wykresie euro-dolara. Następnie przechodzimy do dolara do złotego. Tutaj możliwa jakaś niewielka korekta, potem w dalszej perspektywie wzrosty. Target 3,85, to jest 38% zniesienia spadków z tego szczytu. Na złocie w krótkim terminie, trochę dłuższym terminie spójrzmy. Tutaj możliwa byłaby cofka, być może jeszcze potem jeden ruch w górę i w dalszej perspektywie kolejna fala spadków. No i na złocie, nie na złocie, tylko na ropie sytuacja jest taka, że z dołka, który mieliśmy przedwczoraj, rozpoczęło się odbicie, doszło do przekroczenia oporu na poziomie 43, ale potem rynek się cofnął. W związku z tym sytuacja troszeczkę się skomplikowała, ale popatrzmy na wykres krótkoterminowy.
Weźmy jeszcze może 30-minutowe nawet świece. Mamy tutaj serię coraz wyżej położonych dołków oraz coraz wyżej położonych szczytów. Jeśli rynek ma rosnąć, to bardzo ważne jest to, żebyśmy nie spadli poniżej tego dołka. Zaraz odczytamy tutaj, jaki to jest pułap. Około 42,68. Tu równocześnie mamy jeszcze ten lokalny szczyt, ten lokalny szczyt i jeszcze tutaj te lokalne dołki, więc to jest naprawdę bardzo ważny poziom wsparcia. Dorysujemy sobie jeszcze tutaj te poziomy, ten, ten, ten i oczywiście ten. Więc najprawdopodobniej w krótkiej perspektywie to odbicie, które tutaj trwa, widać tutaj niewielkie zmiany. Podejdzie jeszcze na ten poziom 43. Potem, jeżeli byśmy mieli jakieś cofnięcie, może być korekcyjne i potem w dalszej perspektywie byśmy mieli ruch do góry. Przełamanie tutaj tego szczytu powinno otworzyć drogę do bardziej dynamicznego odbicia. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.